Domin!
Wy tutaj przyjdziemy zmianę.
Domino! Na co czekasz? Szybciej, Domin, wyjście! Bartuś!
Żyjemy w ramce, żyjemy, żyjemy pod bramką.
Był rożny?
Stawiamy się.
Ile mamy zegarek? Nie.
Chudy wysoko, Grzybek, ty grasz tu na prawej, chudy wysoko.
Do gry, do gry! Paweł!
Dawaj chudy, dawaj chudy!
Bartuś, walcz!
Musisz sobie pomóc, musisz, musisz, brawo. Daj mu. Dawaj Grzybek, orientujemy się.
No.
Wyłóż Mateuszowi. Mateusza, nie na krzyk, dostałem.
Bartek, nie na oślep, Bartuś!
Jest.
Ale swoją.
Brawo, brawo.
Bartek! Bartek! Nie na oślep! Nikt cię nie atakował, przyjmij!
Chudy, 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 chudy.
Igorek! Igorek! Co my robimy w środku?
Komu podałeś? Ustawcie się porządnie. Dawaj, dawaj chudy, dawaj chudy. Brawo Sebek. Dziubnij sobie, dziubnij mu.
Adi, powalcz, Adi!
Pomóż, wyskocz Roko. Brawo, brawo. Jest Grzybek, graj mu, graj mu, już nie holuj. Wcześniej, widzisz, wcześniej, bo go spaliłeś, on zrobił ruch, a ty mu nie dałeś.
Adi! Adi!
Normalnie byłby spalony, jak już za parę lat.
Czemu odpuszczasz to? Strata, stoisz, przyglądasz się, Adi!
Ustaw się porządnie, Grzybuś. Nie na raz. Wracaj Grzybek, wracaj Grzybek, nie na raz Sebek.
Bartuś, stoisz, przyglądasz się, Bartek, jesteś poza akcją.
Nie na raz, nie na raz, chudy.
Podłącz się.
Wydłużaj, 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 Rolko, wydłużaj. Masz miejsce, Grzybek jest.
Bartuś, biegaj, Bartuś, więcej biegaj.
Zabieraj się, zabieraj się.
Nie daj Radwan.
Kręć, kręć, tak jest, wyżej ze strzałem.
Adi, za łatwo!
Jest. Brawo.
Chudy, dotknąłeś piłkę ręką? Dotknął czy nie?
Nie, nie.
Nie, ciałem, miał przy sobie miał.
Nie, nie. Bramka. Igor! Znowu jest to samo w środku, Igorek.
Brawo Grzybek. Ustawmy się porządnie. Dawaj chudy.
Daj już, wyżej, daj! Dobrze, Grzybek, no dokładniej. Ustawcie się szerzej, szerzej, Chudy wysoko.
Do gry!
No właśnie, Grzybek, skasował cię jednym podaniem bramka. Wracaj! Dobrze, że Chudy wrócił za ciebie.
Jedź, Radek, jedź, jedź!
Nie na raz, nie na raz, Sebek, nie wszystko na tyłek.
Bartek, walcz, Bartek, walcz!
Masz Pisiego, Pisiego masz spokojnie.
Bartek!
Druga strona, druga strona gra!
Bartuś! Przyglądasz się akcji, nie ma cię, Bartek! Igor! Nie, nie. Tu są ludzie. Radek!
Tu nie macie tych, co w tamtym roku chyba byli w tej grupie, nie? Tych chłopaków.
Nie, mam pomieszanych teraz. Trochę jest tu, trochę tam.
Właśnie widzę, że brakuje tu co niektórych.
Chudy, cała zabawa polega na tym, żeby nabiec na piłkę, a nie cofać się do piłki.
Grali z Paulsem, to słabi.
Więc jakbyś zrobił sobie dwa kroki do tyłu i ruszył na nią, to jest bramka.
Mati nie dotknął piłki jeszcze. Bartek się przygląda.
Myśl!
Bartek postojowy.
Podejdź wysoko, Chudy, bo mają tam przestrzeń. Mateusz to samo. Grzybek dwa co masz za plecami.
No też bardzo słaby. Bierzemy się już! W środku Adi!
Roko odcięty.
Adi!
Ruch, Mateusz. Dawaj, Chudy.
Mati też.
Pisi jest.
No.
Nie naraz, Pisi.
Mati!
Roko, Roko gra, bo nie kryty. I przeprowadź, chodź tu do mnie, Roko, chodź tu z tą piłką, chodź. Grzybek szerzej, Grzybek! Ekstra piła! Tylko Grzybek zrób ruch. Chowasz się za obrońcami.
Igor za dużo. A Radwan jedź, jedź Radwan.
Grzybek, widziałeś, co tam się stało?
Adi!
On super zagrał piłkę. Czemu nie zejdziesz tu do grania?
Igor! Igor dawaj.
Dostałbyś piłkę, jesteś sam na sam.
Szybciej do mnie, Igor! Igor, dwie akcje się bramki, tak się co jest Igor? Stoisz, przyglądasz się wiatr, poprawiasz się akcję grają. To się robi, jak piłka jest pod ręką. Zamykaj. Igor, zamykaj, zamykaj, Igor, na środku zamykaj.
Chudy, zmykaj, Chudy na desant, dawaj Chudy.
Mati, robimy miejsce sobie, rób pracę.
Igor, za chwilę was skontrują, patrzcie, co się dzieje z tyłu.
Dawaj Chudy na desant. Grzybek, kogo kryjesz?
Wejdź Filip.
Dawaj Pisi. Dawaj, dawaj, dawaj Pisi, życie!
Już do powrotu, Radek do powrotu, Bartek!
Chudy, pokaż się!
Bartek! Podcinaj tam!
Nie, stamtąd przyszła Roko. Roko, spokojnie, nie bądź atakowany. Przyjmij, obróć się, zmień kierunek. Kręć, kręć go! Brawo! Nie na raz, nie na raz, nie na raz! Patrz na piłkę! Patrz na piłkę! Spokój, spokój ma. Grzybek szeroko, zobacz, ile tam jest miejsca. Prowadzaj.
Bartek, biegaj za nim, Radwan szybciej do piły!
Ekstra! Do piłki, ruch, ekstra! Graj jeszcze raz, brawo! Raz!
Jezus,
Mateusz, Mateusz, a zrób w dwóch kontaktach.
Domin, szybsze wyjście! Szybciej wychodź!
Jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. A co by było, jakby się nie wpuścił 20 minut? Może byłby 4. Dawaj, Chudy! Nie na raz, nie na raz, wyczekuj, dawaj Mateusz!
Bartek.
Rzut wolny dla Hutnika.
Zostanie tu jeszcze.
No nie podkładaj mi.
Nie ma z kim zagrać, Radwan, no podejdź jeszcze.
Dawaj, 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 Grzybek!
Wstawaj, ograj!
Spokojnie, Roko, spokojnie, masz Mateusza, brawo! Próbuj przegrać! Dobra próba, czy zamysł dobry, próba gorsza.
Mati, Bartek jest
No poza grą, wiem.
Głowa w górze, Chudy, głowa w górze!
Ja muszę wcześniej dzwonić.
Poczekaj, spokojnie, masz Rokiego, chodź Roki.
Dawaj, dawaj, Radek, nie
Teraz Radek, teraz!
Grzybek, Grzybek!
stój!
No podejdź!
Grzybek, nie tu jesteś, tylko ruch do piłki, o! Brawo! Druga strona, graj prawą nogą. Jeszcze, jeszcze raz dobra.
Igor, jeszcze, jeszcze!
Chudy, atak na krótki słupek, musisz zejść. Grają! Dobrze Sebek, pomogłeś tu, brawo. Masz Rokiego, Roki spokój.
Podejdź, walczymy, Radek, o tą piłkę. Mati, żyjemy w środku, Bartek!
Masz Grzybka, do piłki!
Mati z Bartkiem, troszkę pobiegać.
Grzybek, nie czekaj.
Radwan za plecami, popatrz, już za plecami.
Plecy!
Adi!
Pomógł, Grzybuś.
Ustaw, ustaw.
Wolny, Grzybek przed piłkę. Dobrze, Sebek, trzeba przeciąć czasami.
Ustaw Adi, spokojnie.
Daj przed piłkę stać. Po jakich trzech do muru? Jeden tu stoi.
Rzuć na Bartka.
Życie! Po co kryje?
Mati, po co podchodzisz do Radka?
Teraz przewaga!
Pierwszy, pierwszy! Jedź Igor, jedź!
Pomóż nam, Sebek.
Igor też jest przekonany.
Zostaw obrońcy, zostaw, dobra, jest Roko, Roko gra! Chodź tu, Grzybek, do mnie! Chodź tu, Grzybek, do mnie!
Nie daj Radek, nie daj Radek!
Chodź tu do mnie!
Adi, szybciej!
Wyprzedź go!
No, tłumaczyć mu, a on nie rozumie.
Tak jest!
Jedź 1 na 1, 1 na 1 Adi.
Mówi ci trener podejdź, to podejdź.
Trzy razy miałbyś piłkę.
Nie możesz czekać.
Masz Grzybka!
Adi, dobra akcja, tylko jeszcze dobry pas. Adi, odwrót!
Zobacz.
Brawo, Grzybek, za powrót! Daj mu! Druga jest! Grzybek idzie!
A, niepotrzebna kiwka była.
Kulik, lewa noga, próbuj, chłopie, próbuj!
Dobra, nie, nie, Bartek. Grzesiek! Do mnie!
Dobrze piszy. Bartek, próbuj lewą nóżką, najwyżej nie wyjdzie, trudno, ale przynajmniej będzie wiedział, gdzie myśli.
Grzesiu, ale może szybciej troszkę.
Trzy razy
Raz, dwa, raz, dwa, no.
Chcesz wejść na to boisko, czy nie?
nie graj, miał sobie piłkę, jedziesz jeden na jeden, jesteś, masz sytuację.
Za Bartka wejdziesz.
To potem na tyłku jeździsz niepotrzebnie.
Przesuniesz Matiego na wysłoniętego, a ty...
Na lewą?
Chudy, dawaj, dawaj Mateusz.
Tak.
Z Radkiem się zamienić?
Brawo. Dobry Sebek.
Ile jest?
3-0. Adi szybciej, Adi za wolno, to jest wszystko. Bartek!
Hutnik.
Chodź.
Dobrze, Grizzly, chodź Sebek, zmiana.
Mati!
Bober, chudy, chodź, zmiana. I Eryk, Mateusz, chodź, chodź na lewo. Na szpicę idziesz.
Czemu się boisz?
Na razie.
Walczymy!
Gość, idziesz gościu na piłkę, ty się odsuwasz.
Czy na tamtą? Tamtym
Graj mu Adi po linii.
Hutnik. Pilnuje ten wąsik.
Jedź Radwan.
Pomóż Bober, pomóż. Wisła.
Adi, połap, połap teraz. W środku, popatrz, co się dzieje.
Zostaw obrońcy, zostaw obrońcy. Pisi, zejdź do środka. Czekaj, niech ma.
Radek za plecami masz, Radek za plecami.
Nie, nie, nie graj Pisiego, nie, bo jest odcięty. Próbuj z pierwszej dorzucić. Wąsik szeroko. Próbuj, no trudno, no. Ale dobra próba. Próbujemy.
Adi, ale pomóż mu do środka wejdź.
Ruch jest, bo stoimy. Roko, ty zostań. Ty się nie podłączaj. Teraz może jeden wejść. Niech Roko wejdzie, Pisi zostań. Gdzie ma rogu? Od bramki? Dobrze, przepraszam. Dawaj, dawaj, Bober!
Szybciej Domin, Adi odwróć!
Dawaj, Bober, dawaj, próbuj wybrać.
Adi, nie dajecie mu w ogóle możliwości zagrania.
Hutnik. Ustaw.
Grzesiu, Grzesiu pod grą, Grzesiu.
Ma Wąsik, pilnuj tam.
Wyłączacie się. Grzesiu, nie daj wybrać.
Wyszła, Hutnik. Bober, Bober, tu, ty tu odcinasz.
Grzesiu, nie strać, nie ma straty, Grzegorz. Nie kładź się.
Pisi czujnie. Nie da.
Popatrz, Adi, Ficek, Ficu, Ficu!
Wąsik szeroko, Grzybek szeroko. Pisi zejdź, tu pokaż się. Bober wysoko.
Mati! Z tyłu masz zawodnika.
Brakuje tam, podcinaj!
Możesz albo... Jak chcesz. Zejdź, Pisi, bo on gra piątkę, musisz zejść.
Popatrz, Adi, Adi, Adi! Adi, za daleko jesteś.
Pisi, musisz zejść do środka. Dawaj, Grzybek. Hutnik. Źle kryjesz, Wąsik.
Mati, nie ma szans, żebyś dostał piłę tak stojąc.
Mati!
Dawaj, Hubert! Tak jest, dawaj piłką, dawaj! Brawo! Dawaj jeszcze! Dobrze, Wąsik.
Ficu! Grzesiu!
Grzybek, zobacz, gdzie masz krycie, zobacz, gdzie masz krycie. Masz mieć gościa przed sobą. Dawaj, Bobek.
Dawaj, dawaj!
Ratuj Fic, ratuj Fic.
Daj, daj piłkę, daj teraz!
Uciekaj teraz.
Wyłączasz się, Mati, wyłączasz się z gry. Chcesz zmiany?
Boberek, Boberek.
Dawaj, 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 Grizzly, czujnie! Czekaj, czekaj, czekaj. Tak jest. Nie wiem, na krzyk faul. A, rzut wolny, proszę, dla Hutnika. W porządku? Dawaj, Bobe, Bobe, ten, Bobu, potrzebujemy tu.
Adi, podłącz teraz, podłącz się.
Gdzie Grizzly? Grizzly, złap sobie środek. Ty tu, Wąsik swojego.
Popatrz, popatrz, Igor, rozejrzyj się.
Piłką chłopak? Mają się z chłopakami.
Mati, nie stra!
Arek. Dawaj, Wąsik, zobacz, co jest na drugiej stronie.
Faul.
Faul, faul.
Na żółtą kartkę.
Wisi.
Faul na żółtą kartkę.
Wisi! Letko, letko!
Światło bramki będzie, to jest gol.
On dobrze kopie.
Leć tam do Bober, Bober na super.
Jak będzie światło bramki wystarczy.
Jest, no. No on jest.
Nie, nie trzeba
Ma powera ma w nodze i ta piłka idzie
szukać.
Nie tak, lewą nogą, a Daniel.
do
Radziu, walcz!
Spokojnie, Roko, spokojnie.
boku.
Igor, za daleko jest.
Jeszcze raz, jeszcze.
Daj, daj mu, daj mu.
Dawaj!
Walka jest dobrze.
Igor, nie ma.
Dawaj, Grzybek, dawaj. Brawo. Tyle, Grzybuś, tyle wyszło, no.
Pod grą, pod grą! Grzesiu! Wyłączacie się!
Grzybek, tam, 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 Bober, tam, Bober, tam masz, tam masz, tam sobie go odcinasz. To jest twój gość. Chodź, Mateusz. Grzybka zmienimy, bo ma bateryjkę wyczerpaną. Chodź, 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 Grzybek, chodź, odpocznij chwilę.
Bartek!
15 minut gramy.
Chodź, wrócisz.
Podejdź, Mati, zobacz do środka.
Dobrze, dobrze jesteśmy ustawieni, o to chodzi.
Nie ma jak ci zagrać.
Mogłeś
Piłką, piłką, wprowadzaj, wprowadzaj, wprowadzaj! Ale dokładnie, Roko. Wydłużaj, wydłużaj obroń teraz, wydłużaj, Pisi! Wydłużmy! Bo jest jednej linii jesteście.
Adi, nie wyłączaj.
Wydłuż, bo czterech broni. Dawaj, Wąsik!
No. O kurde. <clears throat> O Jezu.
Słońce.
<laughs>
Wróć!
Daj z nogi, daj, Gryzliego masz!
Grzesiu, doskocz, odbiór Grzegorz!
Ciężką piłkę mu zagrałeś. Nie do środka, Roko.
Od razu do skaku!
Pisi, pomóż!
Grzegorz pierwszy. Grzesiu.
Dobrze, dawaj, Gryzli!
Uciekaj.
Igor, spokój.
Hutnik! Chodź, Sebek, bo tu musimy chłopaków podnieść.
Mati, stójkowi tam.
Chodź, Sebek. Sebek i Chudy, chodź.
Wyłączacie się z gry, nie ma.
Idziecie na obronę. Za Pisiego i Roko, bo już mają.
No!
To jest piłka, no to czasami trzeba.
To!
No, dawaj, dawaj.
Musimy Hutnik.
Czyje?
Czerwoń.
Wąsik, tam jest, tam jest!
Nie ma jak zagrać.
Dobrze, Roko z Pisim zmiana!
Chodź Adi, za piłą, za piłą, Adi.
Dawaj, na lewo.
Grzesiu, za piłą.
Chudy na prawo. Odpocznijcie i zrobimy zmiany.
Bartek.
Ustaw się, Chudy, dobrze. Myślimy, jak mam, gdzie mam być ustawiony. Sebek, zobacz, masz krycie. Bober! A ty się nie... Bober, ty tu!
Grzesiu, kopnij prawo.
Wyciągaj zawodnika. Po co tam mają grać 5 na 5, a 6 na 6? Mateusz, kogo kryjesz? Tu jest twoje krycie! Wąsik, to samo!
Adi.
Kogo szybciej się zbieraj! Szybciej się zbieraj!
Panie trenerze, ile jest?
Krycie znów!
Ile jest?
Chudy!
4-0.
Myślimy!
No.
Bober! Bober, zmykaj gdzieś tam, zmykaj tam, daleko!
Ale teraz mi
Mati sam.
Zając!
karta.
Grzesiu, chodź. Grzesiek, chodź.
Sam biega na dwóch.
Grzesiu, Grzesiu, ty się rozgrzewasz. Bartek, ale walcz teraz.
Wąsik, żyjemy!
Odcinaj!
Wąsik jest! Wąsik jest! Brawo! Wprowadzaj!
Adi, wróć szybciej, Adi, wróć szybciej.
Wprowadzaj! Gra druga strona, Mateusz biega!
Lewa!
Czas!
Adi, czemu się pozbywasz?
Czas!
Jeszcze.
Spokojnie! Brawo! Jeszcze Grizzly! Jeszcze Bober! Mogłeś po...
Podejdź, podejdź Bartosz,
Czas.
Spróbuj ze strzałem, spróbuj ze strzałem, młody.
podejdź blisko.
Raz, dwa! Ale się wyrzuciłeś teraz.
Brawo Igor, wstawać, grać! W środku Fic! Fic!
Sebek.
Pierwsza!
Brama. A, jest, jest.
Brawo!
Wąsik dobił.
Ekstra!
Ficu!
Chudy, tu miejsce, oni wszyscy zeszli do kupy.
Fic!
Miałeś miejsce.
Ficek! Chodź do mnie.
Raz i dwa, miałeś przed światłem bramki.
Szybciej!
Rozegrałeś sobie trzeci raz i się wyprowadziłeś pod linię. Po co? Szybciej, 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 decyzja.
Ficu, chodź do mnie szybciej, no. Ficu, myślisz czasem, patrzysz dookoła, bo za plecem miałeś trzech gości, a ty potrzebujesz do narożnika. Po co? Tam już było trzech naszych.
Dawaj, dawaj, Bober!
Ficu, myśl. Przewiduj. Nie wyłączaj się.
Jeszcze, jeszcze, Wąsik, jeszcze! Widzisz, co zrobiłeś bardzo dobrze. Bałagan jest, bałagan jest, zostań. Chudy, dobrze, wydłużamy. Sebek, wydłużaj, dobrze.
Róg.
Zostań, chudy, zostań.
Popatrz, Adi!
Nie, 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 zostań.
Popatrz, co się dzieje!
Chudy, do tyłu.
Brawo, brawo.
Mati! Pięciu was jest w polu karnym. Biegacie jak barani.
Chodź, Grzybek, Bober, zmiana. Grzybek na szpice. Dawaj, Grzybek, dawaj. Czekaj, czekaj, obrona, czekaj, obrona, czekaj, Sebek. Po co tam był Daniel?
Macie Szymona Piotra.
Piłka, brawo, Chudy. To jest Hugo. No rozmachuj sobie, dawaj potem. Czekaj na nich. Czekaj na nich. I wtedy przejęlibyście piłkę, grasz do Wąsika. Tak to się zrobiła zamieszanie.
Popatrz już, już popatrz, Igor, wyłączasz się, za daleko jesteś od innych.
Grajcie, grajcie, dobrze. Ruch na pozycję, brawo, ekstra. Lewa noga, Daniel! Próbuj, brawo! Dawaj, Chudy do środka.
Bardzo dobrze. O Jezu.
Grzybuś, Grzybuś,
Nie.
Ziemia, ziemia, ziemia!
podniosło cię chyba. Widzisz?
Mati!
Szybko wraca, szybko wraca.
Dostajecie piłkę, strata, ty się teraz interesujesz swoją ręką
Odcinaj.
Sebek, Sebek, nie
brudną, zamiast grać.
Dawaj, Roko pisi.
wchodź tak.
Gdzie są?
Zostawaj.
Gramy. Spokojnie, Sebek, spokój masz. Wąsik jest. Brawo. Wąsik na piłę.
Igor, jedź!
Czekają.
Igor jedzie! Nie, Kiczka!
Dobra, ale przynajmniej jedna dobra akcja.
Dobra, Daniel i ten, i Mateusz, zmiana.
Dobrze, Igor, brawo! Igorek!
Dawaj Roko na lewą pomoc, Pisi na prawą.
Igorek! Jeszcze ustój drybel do linii, jeśli już się wyrzuciłeś. Tam do cienia piątki.
Walczymy, walczymy.
Do cienia piątki widziałem
Ale źle chudy jest, bo on wyprowadza piłkę. Zejdź przed bramkę, przed szesnastkę.
Odcinać, Mati stoi!
Zejdź do środka, bliżej.
Gdzie?
Podejdź, zobacz do środka do grania.
Zejdźcie, Sebek.
Adi, ty też stoisz. Nie strać, nie strać, nie strać.
Wstawaj, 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 prad. A.
Popatrz.
Nie na raz.
Nie, to
Roko, nie śpi. Jest ile? 5-1 czy 6-1?
Torba z piątka do cienia, Maciej.
5-1.
Tam do cienia.
Chudy pilnuj tutaj.
Popatrz, popatrz, Bartek.
Niebiescy.
Sebek, krok do tyłu, krok do tyłu, asekuracja.
Nie, nie, Adi, źle szukasz. Może? Domi!
Dawaj, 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 Mateusz.
Stawiamy się.
Szybciej!
Gryzli do przodu, dawaj Pisi.
Nie ma ruchu w środku.
Piłka. Brawo, brawo!
Jest.
A da się lewą nogą? Da się? O to chodzi.
Grizzly!
Patrzcie na piłkę, nie na mamę.
Jest bronić nawet dwóch meczach.
Daj mu, daj mu, daj mu, dziubnij mu!
Wyjdź!
Dawaj, Roko.
Wychodzi jak nie trzeba.
Nie, ale gdzie on wychodzi? Stoi na linii.
Mogę zagwizdać?
Minuta do końca. Tak.
Grzybek, ale staj się przed piłką, żeby nie mogli rozegrać, po co się cofać?
Pierwszej.
No i widzisz, co się dzieje? Moment dekoncentracji. Hutnik. Grzybek, Grzybek, dalej, dalej, pod tego.
Poszukaj grania, Mati, nie dostaniesz tej piły w życiu.
Dawaj tu. Chodź. Próbuj pograć. Dawaj, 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 dawaj.
Igor pierwszy!
Daj mu prostopadłą, daj mu prostopadłą. Ekstra! Raz! Od rąki.
Koniec, nie?
Grzybek, zaskoczyłeś wszystkich.
O, jak wykopię, to można gwizdać.
Nie, no koniec. Panie trenerze! Panie trenerze!
Gwizdamy.